Witam serdecznie na moim kanale. Na wstępie chciałam bardzo podziękować wszystkim za polubienia moich filmików, za subskrypcje i za przemiłe komentarze. Dziś chciałam pokazać Wam moją kolekcję liliowców, które bardzo lubię, za to, że tak pięknie kwitną, mają piękne kwiaty. Tu właśnie jest pierwsza kępa, którą posadziłam na samym początku, jak powstawał mój ogród. Ona będzie dziś miała jakieś nawet 15 lat. No, liliowce należą do bylin długowiecznych i nigdy nie była tutaj przesadzana, ciągle jest w tym samym miejscu. Potem dokupywałam inne odmiany. Wszystkich odmian mam jakieś 25, 26. Są porozrzucane praktycznie na wszystkich rabatkach, więc będę musiała przejść cały ogród, żeby pokazać. Nie kwitną wszystkie naraz, bo każda odmiana kwitnie w różnym czasie i no niestety nie pokażę Wam wszystkich kwiatów dzisiaj, ale gdzieś tam będą się pojawiały na filmikach. Liliowce są bardzo łatwe w uprawie, nie mają jakichś większych wymagań co do gleby. Mogą rosnąć w słońcu, w półcieniu. Dobrze sobie radzą. Mam je posadzone też koło oczka. Tam też bardzo ładnie rosną. Nie podam nazw odmian, bo niestety nie pamiętam, jest ich tak dużo, że po prostu nie jestem w stanie tego spamiętać. Ale jak ktoś byłby zainteresowany jakąś odmianą, to na internecie po zdjęciach znajdzie się. Przez to, że nie kwitną właśnie naraz, to przez długi okres mamy kolorowo w ogrodzie. No ten jest taki drobniutki, ale pachnie. I też powtarza pod koniec lata kwitnienie. Także jeszcze wtedy jest też ładnie. Kwiaty są jednodniowe, ale mają tyle pączków, że codziennie praktycznie mamy nowe kwiaty.
Ta kępa to też jest jedna z pierwszych, jaką posadziłam w ogrodzie. I też tu rośnie cały czas w jednym miejscu. Nie jest przesadzana. No mam jeszcze taką samą na drugiej rabacie. Gdzieś mi się zdublowała. Ten też jest taki piękny, ma duże kwiaty. Także warto, polecam sadzić je w ogrodzie, bo nie ma przy nich dużo pracy. One praktycznie nie chorują. Nie siadają na nie żadne mszyce ani inne robactwo. Tylko te żółte liście usuwam. Na jesień przycinam. A te wysokie są takie tradycyjne liliowce. Niektórzy mówią, że to taki chwast, ale mi się bardzo podobają, piękne są i też się szybko rozrastają, ale to wtedy można podzielić kępę i kogoś obdarować. I tu na koniec ten żółty. Też piękne, ma duże kwiaty. Jakby ktoś miał jakieś pytania odnośnie liliowców, to proszę w komentarzach pytać. W miarę możliwości odpowiem. Także dziękuję za uwagę. Pozdrawiam serdecznie wszystkich i do zobaczenia.